Było czterdzieści pięć lat, a jest czterdzieści. Projekt Profilaktyka Świętokrzyskich Pracowników otwiera się na młodsze osoby. A to tylko jedna z kilku dobrych wiadomości, które mamy dla Was w dzisiejszym odcinku. A projekt, o którym mówimy, to wyjątkowe przedsięwzięcie zdrowotne prowadzone przez Wojewódzki Ośrodek Medycyny Pracy w Kielcach i Świętokrzyskie Centrum Onkologii, a finansowany z funduszy europejskich. Teraz sprawdźmy, co przygotował dla nas dociekliwy pacjent Michał.
Dzisiaj bierzemy się za kręgosłup. Wielogodzinne siedzenie przy biurku, praca fizyczna, stres to wszystko daje nam w kość, a raczej w plecy. Dzisiaj pokażę Wam kilka prostych ćwiczeń, które możecie wykonywać w pracy, w domu, żeby uniknąć bólu. Widzimy się niebawem.
My także na siedząco z naszym gościem, a dziś jest nim doktor nauk medycznych Marek Grabski, specjalista rehabilitacji medycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trzy tysiące uczestników projektu otrzymało skierowanie na rehabilitację, to oznacza kilka tysięcy wykonanych zabiegów. O czym mówią te liczby? Jest pan nimi w jakiś sposób zaskoczony?
Uczestników projektu było ponad piętnaście tysięcy. Biorąc pod uwagę występowanie schorzeń układu ruchu u około osiemdziesiąt procent populacji, to tak naprawdę byłoby ich z tej liczby znacznie więcej. To są tylko ci, którzy potrzebowali jej w sposób szczególny, z powodów innych zdrowotnych, jakichś ograniczeń zdrowotnych innego rodzaju, chorób towarzyszących. Także z punktu widzenia populacyjnego dolegliwości układu ruchu to nie jest liczba szokująca. Z punktu widzenia uczestników projektu to też jest to tylko dwadzieścia procent. Ale z punktu widzenia wykonania ilości zabiegów potrzebnych do zaspokojenia ich potrzeb, to już jest spora liczba.
Najczęstszym tym problemem zgłaszanym przez pacjentów jest ból kręgosłupa wynikający z przeciążenia pracą. Jakie czynniki zawodowe mogą powodować takie dolegliwości i co robić, żeby im zapobiegać?
Bóle kręgosłupa są najczęstszą dolegliwością, która towarzyszy osobom występującym w tym projekcie, zarówno na tle przeciążeń statycznych, takich jak długotrwała pozycja siedząca, stojąca, ale również przeciążeń o charakterze dynamicznym, obciążonych nadmierną pracą fizyczną. Z obserwacji i spotkań z tymi pacjentami, z rozmów wynika, że tak naprawdę lekka praca fizyczna, ale monotonna, długotrwała, typu jakaś taśma produkcyjna, Ona częściej powoduje występowanie dolegliwości bólowych niż nawet taka ciężka praca fizyczna, jaka występuje w budownictwie.
Jak pan o tym powiedział, to próbuję się tak przeprostować, żeby było trochę wygodniej, ale w takim razie co możemy robić, aby te bóle ustępowały, aby unikać ich? Częstszy ruch podczas pracy powinien pomóc?
No, podstawową, podstawową formą przeciwdziałania skutkom przeciążeń układu ruchu jest umiarkowany, regularny ruch. No niestety około tylko pięć procent osób deklaruje taką aktywność fizyczną. Spośród uczestników projektu spotykam często komentarz, że aktywność fizyczna jest zerowa lub znikoma. Także tylko w miarę dobrany ruch do rodzaju schorzenia. Oczywiście to, co pan powiedział, zmiana pozycji, ale nie zawsze jest możliwa, bo jeżeli ktoś pracuje na taśmie cztery godziny i ma przerwę piętnaście minut, to jak on może zmienić pozycję?
Tak, jeżeli ktoś pracuje na budowie i powiemy mu, że potrzebuje tego ruchu, to też pewnie po prostu szeroko się uśmiechnie i niespecjalnie nas posłucha.
Im więcej potu na treningu, tym mniej krwi w boju. Zawodnik, który startuje na zawodach, trenuje do tych zawodów, tak? Więc jeżeli ktoś przewiduje, że będzie dźwigał, powinien być też do tego w jakiś sposób przygotowany. Ci ludzie, którzy pracują ciężko fizycznie, oni nie oczekują większej aktywności fizycznej, bo zawsze już się już napracują wystarczająco się, jak to pan powiedział, poruszają się wystarczająco na budowie.
Panie doktorze, a czy czyjeś dolegliwości bólowe udało się rozwiązać dzięki temu projektowi?
Zdecydowanie zauważalnym efektem czy sukcesem tych działań terapeutycznych opartych na zabiegach fizykalnych jest zmniejszenie lub nawet ustąpienie całkowicie dolegliwości bólowych występujących czy w obrębie stawów, czy w obrębie kręgosłupa. I to jest coś, co podkreślają pacjenci. Oni nie podkreślają tego, spotykając się w przychodni, czy kończąc zabiegi. Czasami spotykają mnie w innych miejscach, mówiąc: o, ustąpiły mi dolegliwości, świetnie się czuję, wszystko było świetnie przebiegało.
Panie doktorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam na spotkanie z naszym dociekliwym pacjentem, który dziś pokaże nam, jaki nowoczesny sprzęt udało się zakupić dzięki wsparciu z funduszy europejskich.
Szuflada, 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 przeprost. <laughs> To zabawnie brzmiące zestawienie jest doskonałą propozycją dla naszego kręgosłupa. Panie doktorze, dobrze się spisałem.
Prawie dobrze. Ćwiczenie szufladki powinniśmy robić troszkę wolniej i skupić się na tym ruchu cofania i rozluźnienia. Już nie wysuwamy szyi do przodu, głowy.
Czyli delikatnie.
Tak jest.
Mhm. A kto może wykonywać te ćwiczenia?
I jakie mogą być efekty?
Ćwiczenia mogą wykonywać wszystkie osoby aktywne zawodowo, głównie te, które wykonują pracę polegającą na długotrwałym siedzeniu, staniu, czyli przeciążenia statyczne tak zwane. Pozytywne efekty z wykonywania ćwiczeń to są głównie zmniejszenie dolegliwości bólowych ze strony kręgosłupa i stawów obwodowych, zmniejszenie ryzyka występowania chorób cywilizacyjnych, takich jak choroby układu krążenia, cukrzyca, otyłość. W wyniku ćwiczeń zmniejszamy poziom odczuwanego stresu, poprawia się nam koncentracja, dzięki czemu jesteśmy zdrowsi, efektywniejsi w pracy.
Mhm. A są jeszcze jakieś inne ćwiczenia?
Tak, chętnie zademonstruję. Pierwsze ćwiczenie. Splatamy sobie ręce, ustawiamy ręce na wysokości obręczy barkowej, robimy skręt, głowa patrzy w przeciwną stronę na wdechu i wydech do przodu i w drugą stronę. I wydech do przodu. Następnie ręce w ten sposób ustawiamy, wdech, łokcie do tyłu i wydech, rozluźniamy. I wdech, ściągamy łopatki, wydech, rozluźniamy. Następnie lewą ręką do prawej nogi próbujemy dotknąć i wyciągamy przeciwną rękę do góry. Wdech i wydech, wracamy i w drugą stronę to samo. Około dziesięć razy proszę powtórzyć.
Świetnie. Panie doktorze, ja jestem teraz w takiej super formie, że... Mm. Dziękuję. W trakcie realizacji projektu Profilaktyka Świętokrzyskich Pracowników okazało się, że wiele osób odczuwa bóle kręgosłupa, ale też zmaga się z nietrzymaniem moczu. Brzmi krępująco, a nie powinno, ponieważ jest to problem medyczny, z którym można skutecznie walczyć. I to bez bólu, bez operacji i bez wstydu. Otyłość, brak ruchu, zmiany hormonalne, urazy to tylko niektóre z powodów, które mogą prowadzić do nietrzymania moczu u kobiet i mężczyzn. Ten fotel to urządzenie do rehabilitacji i jedyne takie w Świętokrzyskiem. Jak działa? Tego dowiemy się od specjalistów. Jezu, naprawdę? Wystarczy usiąść? I już?
Dokładnie.
Tak zaczyna się leczenie.
Dokładnie.
Mhm. I, i na czym to polega?
E, To jest nowoczesny zabieg, który wykorzystuje skoncentrowane pole elektromagnetyczne. To pole penetruje głęboko, precyzyjnie, wzmacnia całą powierzchnię dna miednicy. W jednej sesji dostarcza tysiąca supramaksymalnych skurczów. Dzięki temu przywracamy równowagę nerwowo-mięśniową, wzmacniamy mięśnie dna miednicy.
Mhm. A wystarczy raz, czy trzeba kilka razy powtarzać?
Pacjenci czują już różnicę po dwóch, trzech sesjach. W ramach projektu mogą skorzystać z pięciu takich sesji.
A proszę mi powiedzieć, ile trwa taka sesja?
dwadzieścia minut to wystarczająco.
Mhm.
Ten fotel to nie jedyny sprzęt zakupiony dzięki dofinansowaniu. W skutecznej rehabilitacji pomaga bieżnia do terapii zaburzeń równowagi oraz urządzenie do suchego masażu membranowego. Krótka przerwa na ruch to zawsze lepsze niż kolejna przerwa na kawę. Ale przynajmniej kręgosłup podziękuje. I pęcherz też. To ja wracam do ćwiczeń. Do zobaczenia!
To ja też się zaraz wezmę za ćwiczenia, ale najpierw kilka ważnych informacji o tym, co zmieniło się w projekcie Profilaktyka Świętokrzyskich Pracowników. Zmiany, zmiany, zmiany. Wszystko po to, by jeszcze więcej mieszkańców regionu mogło dbać o swoje zdrowie.
Dzięki zwiększeniu finansowania z funduszy europejskich możemy zaoferować nasze badania szerszej grupie pracowników, a mianowicie wszystkim pracownikom, którzy ukończyli czterdziesty rok życia, nie jak do tej pory czterdziesty piąty.
Komisja Europejska uzupełniła kwotę dofinansowania projektu o dodatkowe piętnaście milionów złotych, co oznacza, że łączna wartość to blisko dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Zwiększyła się także liczba pracowników, którzy mają zostać przebadani z pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu tysięcy.
Oprócz standardowego pakietu badań laboratoryjnych, od listopada wszystkim panom będziemy mogli zaoferować badanie P S A antygenowe. Jest to badanie, które jest ukierunkowane na wczesne wykrycie nowotworów prostaty.
Niebawem pojawi się także kolejny mobilny punkt pobierania krwi. Na zakończenie tradycyjnie zachęcam Państwa, by wybrać jeden z numerów widocznych na ekranie i umówić się na badania. To najwyższa pora, by wziąć się za zdrowie. Dziś to już wszystko. Do zobaczenia za miesiąc.
Audycja powstała we współpracy z Wojewódzkim Ośrodkiem Medycyny Pracy w Kielcach, realizującym projekt pod nazwą Profilaktyka Świętokrzyskich Pracowników we współpracy ze Świętokrzyskim Centrum Onkologii, Samodzielnym Publicznym Zakładem Opieki Zdrowotnej w Kielcach w ramach programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Świętokrzyskiego dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego.